Cześć! Dziś mam dla Ciebie coś specjalnego, co może dodać spokoju, koncentracji i delikatnego rozruchu do Twoich poranków. Przedstawiam Ci jogę, kawę i medytację. Idealne połączenie o poranku dla zabieganych i zapracowanych. To 30-minutowe spotkania na żywo w piątki o 8 do 8:30 rano, podczas których zanurzymy się w 20 minutach jogi i 10 minutach medytacji. W każdym miesiącu skupiamy się na innym temacie i tak w styczniu to energia na zimę. Skoncentrujemy się głównie na wyciszeniu, uziemianiu i takiej spokojnej refleksji, w zgodzie z obecną naturą zimy. Szczegółowy opis tematu miesiąca oraz rozpiskę zajęć wysyłam w moim newsletterze po polsku oraz publikuję na moim Instagramie, który prowadzę po angielsku. Linki do zapisów do newslettera i do Instagrama znajdziesz w opisie tego filmu. Jeśli godzina spotkań Tobie nie odpowiada, możesz skorzystać z nagrań, które będą dostępne zaraz po spotkaniach na żywo. Możesz zatem odtworzyć je kiedy tylko chcesz i tyle razy, ile tylko chcesz. Oprócz zajęć, które odbywają się po polsku, zapraszam też chętnych na zajęcia po angielsku, które odbywają się w każdy poniedziałek o 8 do 8:30 rano. Joga, kawa i medytacja jest dla Ciebie, jeśli chcesz zacząć świadomie dzień, stworzyć zdrową, poranną rutynę przed pracą i wprowadzić nieco refleksji do swojej praktyki jogi. Jak uzyskać dostęp do jogi, kawy i medytacji? Na stronie buymeacoffee.com uzyskasz dostęp do linków do spotkań na żywo, a także do rosnącej biblioteki wszystkich poprzednich zajęć. Wybierz zakładkę Sklep i dokonaj dotacji domyślnej, ulgowej albo wspierającej. Jeśli wolisz, możesz przelać dotację na konto. Szczegóły podaję w opisie tego filmu. Jeśli masz jakieś pytania, koniecznie daj znać w komentarzu. A tymczasem życzę Tobie spokojnego i owocnego dnia i mam nadzieję do zobaczenia na macie.